Światło Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W sześćdziesiątym piątym tygodniu lat według proroctwa Daniela, w sto dziewięćdziesiątej czwartej Olimpiadzie według kalendarza greckiego, w siedemset pięćdziesiątym drugim roku po założeniu miasta Rzymu, w czterdziestym drugim roku panowania Oktawiana Augusta, cesarza rzymskiego, gdy na całym świecie nastał pokój, zechciał Jezus Chrystus, wieczny Bóg i Syn wiecznego Ojca, świat uświęcić przez swoje błogosławione przyjście. Dlatego święcimy dziś narodzenie Pana naszego Jezusa Chrystusa według ciała. Z głęboką wiarą, jak to czynili nasi ojcowie, posłuchajmy słów Ewangelii opisującej to najradośniejsze dla całej ludzkości wydarzenie narodzin Syna Bożego. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoim stadem. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, także bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Boże nasz Ojcze, w tej uroczystej godzinie wychwalamy Cię i dziękujemy, że posłałeś nam swojego Syna Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela, i prosimy Cię, udziel naszej rodzinie daru miłości, zgody i pokoju. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Obdarz naszych sąsiadów, przyjaciół i znajomych pokojem. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Wszystkich opuszczonych, samotnych, chorych, biednych, głodnych na całym świecie pociesz i umocnij tej świętej nocy dobrą nowiną. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Naszych zmarłych obdarz szczęściem i światłem Twej chwały. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się słowami, których nauczył nas Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. A teraz w duchu miłości i przebaczenia przełamiemy się opłatkiem, chlebem miłości. Otwierając nasze serca we wzajemnej miłości, otwieramy je na przyjście Pana. Niech On będzie zawsze z nami. Panie Boże, Ty sprawiłeś, że ta święta noc, kiedy wspominamy pamiątkę wcielenia Twojego Syna dla naszego zbawienia, zajaśniała blaskiem Twej światłości. Spraw, abyśmy opromienieni tym blaskiem z otwartym sercem przyjęli Jezusa jako naszego Odkupiciela. Pobłogosław nas i te opłatki, którymi się podzielimy na znak miłości i przebaczenia. Naucz nas, Panie Boże, dzielić się chlebem, miłością i życzliwością ze wszystkimi ludźmi, a zwłaszcza z tymi, wśród których żyjemy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Drodzy widzowie Portalu Wiary, z okazji Świąt Bożego Narodzenia pragniemy z całego serca złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia, które płyną z głębi naszych serc. Niech ten wyjątkowy czas stanie się dla Was chwilą zatrzymania, zadumy i radości, kiedy Boża miłość objawia się w najczystszej postaci w narodzinach Jezusa Chrystusa. Niech Dzieciątko Jezus obdarzy Was pokojem, który koi każde serce, nadzieją, która rozjaśnia nawet najciemniejsze chwile i miłością, która łączy nas wszystkich w jedną wielką rodzinę dzieci Bożych. Życzymy, aby każda chwila spędzona przy wigilijnym stole była pełna ciepła, serdeczności i prawdziwej bliskości. Niech święta będą dla Was czasem odnalezienia na nowo tego, co w życiu najważniejsze: miłości, wiary i wdzięczności. Życzymy Wam, abyście wśród blasku choinkowych światełek odnaleźli Boże światło, które będzie Was prowadzić przez cały nadchodzący rok. Niech każdy dzień nowego roku przynosi Wam łaski, które pomogą Wam wzrastać w wierze, nadziei i miłości. Życzymy również, abyście w sercach odnaleźli pokój i radość, które płyną z odkrycia, że jesteśmy ukochanymi dziećmi Boga. Niech świąteczny czas przyniesie Wam wytchnienie od codziennych trosk i stanie się początkiem pięknej drogi, na której zawsze towarzyszyć będzie Wam Boża opieka. W imieniu całego zespołu Portalu Wiary życzymy Wam błogosławionych świąt Bożego Narodzenia oraz pełnego łask i dobra Nowego Roku. Z modlitwą i życzliwością twórcy Portalu Wiary.